Ja wam powiem, że tak e, oglądałam wasze mieszkanie.
No.
Z każdego kąta wyziera smutek. I widać, że zarówno wy, jak i to mieszkanie potrzebujecie energii i odmiany.
Odmiany.
Dlatego bardzo się cieszę, że mogę powiedzieć, że telewizja Polsat zadecydowała, że wyremontujemy wasz dom.
No jak się cieszę. Dziękujemy. Aż mi się wierzyć nie chce, naprawdę. Że takie szczęście mnie jeszcze na starość spotkało. To kiedy się znowu widzimy?
Ten remont zaczyna się zaraz. Hmm? Jedziecie na wakacje!
O Matko Najświętsza.
Sądzę, że babcia jest i przerażona, i zadowolona. Ciocia, ktoś chce z tobą porozmawiać.
Dobra.
Dzień dobry, Ela Romanowska, telewizja Polsat się kłania.
Jezu, dzień dobry, pani Elu.
Aniu, jedziemy na wakacje. Już dziś.
O, cieszę się bardzo.
Słuchaj, a mogłabyś nam przywieźć większą walizkę?
Nie sądziłam, że się to stanie. No zaskoczenie totalne.
Tutaj brakuje też chłopa trochę.
Pogadam z Kubą, może będzie chciał tu zostać. <laughs> Może go oddamy w pakiecie, a co?
A nie, na, na dłuższe nie, tak na chwilę, żeby... Wie pani, tu trzeba coś...
To szybciej Wiesia, co?
A właśnie, kto będzie robił?
No to chyba się już wygadałam, powiedziałam, kto będzie robił.
Wie. <laughs> Ja go lubię po prostu. On jest taki... No taki Wiesiu, no taki Wiesiu.